Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. W tym filmie pokażę Ci funkcję agreguj. Jest to druga część filmu serii Sumy Częściowe i funkcje agreguj. Obie funkcje połączyłem razem w jednym cyklu. Dlaczego? O tym mówiłem w poprzednim filmie. Jeżeli nie oglądałeś filmu o sumach częściowych, koniecznie go obejrzyj, jest na moim kanale. Link będziesz miał poniżej w opisie. A teraz przejdziemy do funkcji agreguj. Na początku omówię składnię funkcji i podstawowe informacje o tej funkcji. Będę się posiłkował pomocą opisie funkcji znajdującej się na stronie Microsoftu. Funkcja agreguj zwraca wartość zagregowaną z listy lub bazy danych. Funkcja agreguj może stosować różne funkcje agregujące do listy lub bazy danych, oferując przy tym opcję ignorowania ukrytych wierszy i wartości błędów. Składnię funkcji agreguj możemy podzielić na dwie formy. Pierwsza forma to jest forma odwołaniowa. Druga forma jest to forma tablicowa. Czyli widzimy, że już jest funkcja o wiele bardziej rozbudowana niż funkcja sumy częściowe. Przyjrzyjmy się argumentom funkcji agreguj formy odwołaniowej. Składa się z trzech argumentów. Pierwszym argumentem jest funkcja numer, podobnie jak było w funkcji sumy częściowe. Drugim argumentem już jest opcja, czyli mamy wybór opcji. W funkcji sumy częściowej mieliśmy opcje ukryte pod numeracją argumentu funkcji, czyli argument od 1 do 11 oraz od 101 do 111 wskazywał nam, czy funkcja ma uwzględnić wartości ukryte, czy też nie w swoich obliczeniach. I trzecim argumentem są odwołania do naszego zakresu danych. Jakie argumenty mamy teraz w formie tablicowej? Zobacz. Mamy tu argument pierwszy, czyli funkcja numer, podobnie jak w funkcji sumy częściowe oraz w formie odwołaniowej. Następnie mamy opcję. Trzecim argumentem tu mamy odwołania, tu mamy już tablicę, widzisz? I czwartym argumentem jest element K. Zaraz Ci wytłumaczę na przykładzie dwóch funkcji przykładowych, co to jest element K. Czym się jeszcze funkcja agreguj różni od funkcji sumy częściowe? Zobacz. W funkcji sumy częściowej mieliśmy tylko 11 funkcji, ale zobacz, ile mamy tutaj funkcji. Funkcja agreguj zawiera sobie aż 19 funkcji, w tym od 14 pozycji Do 19 są to funkcje tablicowe. I zobacz, mamy tutaj w opisie, że w przypadku funkcji pobierających tablicę argument odwołania 1 jest tablicą, formułą tablicową lub odwołaniem do zakresu komórek, dla których ma zostać zagregowana wartość. Odwołanie 2 jest drugim argumentem, wymagane w niektórych funkcjach. Teraz zwrócę Twoją uwagę na element K, który występuje w niektórych funkcjach tablicowych. Zobacz, element K mamy w czwartym argumencie funkcji tablicowych, takich jak max.k, min.k, percentyl, kwartylu, mamy kwartyl podać, percentyl, następny mamy też K i kwartylu kwartyl. Przyjrzyjmy się na podstawie dwóch funkcji podstawowych tu zawartych, czyli max.k i min.k, co to jest ten element K. Przejdziemy teraz do składni funkcji max.k. Max.k składa się z dwóch argumentów, tablicy i argumentu K. Pierwszy argument to jest tablica, jest to argument wymagany, tablica lub zakres danych, dla których ma zostać wyznaczona i zobacz, mamy to K. K ta największa wartość. I mamy drugi argument, jest nim właśnie wielkość K. Zauważ, że jest to argument wymagany. Wyznaczana pozycja danej od największej w tablicy lub w zakresie komórek. Wyjaśnię Ci teraz zasadę działania argumentu K. Zobacz, mamy tu naszą tablicę.
Tu mamy przyporządkowane liczby argumentowi k.
K równe 1, K równe 2, K równe 3. I obliczymy funkcję max.k. Max.k, nasza tablica, blokujemy, bo będziemy musieli przesuwać ją w prawo. F4. Drugim argumentem jest argument K, czyli odnosimy się tutaj do naszych trzech liczb. Nie blokujemy, bo będziemy chcieli przesuwać tylko w prawo. I zobacz.
Gdy k równa się 1, funkcja max.k równa się oczywiście 10. Dlaczego?
Bo to jest największa naszej tablicy wartość. Przesuwamy w prawo i zobacz, przy k równym 2 max k wynosi 9, bo to jest druga największa liczba w naszym zbiorze. I analogicznie k równe 3 mamy liczbę 8, która jest trzecią największą liczbą w zbiorze. Przejdziemy teraz do drugiej funkcji min.k. Argumenty są podobne jak w max.k. Zobacz, tablica, argument pierwszy i argument drugi to jest element k. Tablica, argument wymagany, tablica lub zakres danych numerycznych, dla których należy określić k tą najmniejszą wartość. Widzisz, tam była największa, tu jest najmniejsza wartość. Czyli jest to pozycja od najniższej w tablicy wartości lub w zakresie danych, którą ma zwrócić funkcja. Zrobimy szybki przykład na min.k, podobnie jak tutaj na max.k. I weźmiemy pod uwagę k równe 1, 2, 3. Min.k Tablica. Formułę będziemy przesuwali w prawo, dlatego zakres danych musimy zablokować. F4 i numer K wstawiamy. K równe 1, funkcja min.k równa się 1. Dlaczego? Bo to jest najmniejsza liczba w naszym zbiorze. K równe 2, min k równe 2 i k równe 3, min k równe 3. Powrócimy teraz do funkcji agreguj. Zajmiemy się następnym argumentem, którym do tej pory się nie zajmowaliśmy jeszcze. Są to opcje. Zobacz, w obu formułach i odwołaniowej, i tablicowej mamy argument opcje. Nie mieliśmy tego argumentu w sumy częściowe. Tam ten argument był odzwierciedlony właśnie w liczbach od 1 do 11 i od 101 do 111, gdzie mieliśmy tylko dwie opcje. Funkcja nam obliczała wartość z bądź bez ukrytych wierszy. Tu zobacz, mamy opcji aż 8. Widzisz, jak ta funkcja jest rozbudowana w porównaniu z funkcją sumy częściowe? Zobacz, mamy aż 8 opcji, począwszy od ignoruj zagnieżdżone funkcje sumy częściowej i agreguj. I następnie mamy opcję 1, ignoruj ukryte wiersze lub zagnieżdżone funkcje sumy częściowej i agreguj. I najciekawsze opcje mamy tutaj, to jest opcja 6, 7, ignoruj wartości błędów, ignoruj ukryte wiersze i wartości błędów. Szczegółowo te dwie opcje omówię w trzecim filmie, gdzie będę przedstawiał triki związane z obiema funkcjami, czyli sumy częściowe i agreguj. Przejdziemy teraz do wykorzystania praktycznego naszej wiedzy na temat funkcji agreguj. Wykorzystamy wszystkie 19 funkcji. Zobacz, mamy tutaj w wierszach mamy nasze funkcje, funkcja średnia i tak dalej, suma. Mamy tu funkcje odwołaniowe oraz od pozycji 14 funkcje tablicowe. W kolumnach mamy 8 opcji. To są właśnie te opcje, o których Ci mówiłem wcześniej. 8 opcji i je właśnie tutaj zastosujemy w nagłówkach kolumn. Zastosujemy funkcję, która policzy nam w błyskawiczny sposób wartość sprzedaży, czyli z kolumny G weźmiemy z naszej tabeli, która się nazywa, tu masz TB produkt. Weźmiemy ostatnią kolumnę, czyli wartość. Podobne obliczenia robiliśmy w poprzednim filmie na funkcjach wchodzących w skład sumy częściowe, ale tam było znacznie mniej funkcji i tylko dwie opcje. Na początku policzymy funkcje odwołaniowe, dlatego że w funkcjach od 14 do 19 funkcji tablicowych mamy jeszcze jeden argument, dlatego będziemy musieli zrobić to osobno, bo wyszedłby nam błąd obliczeniowy. Przechodzimy do funkcji agreguj. Agreguj.
I zobacz, mamy tu rozwijaną listę naszych funkcji, tak Ci powiedziałem, ale my się odniesiemy do kolumny z numerem funkcji tutaj po lewej stronie. Blokujemy kolumnę przez F4, dlatego że będziemy chcieli przeciągać funkcję w prawo. Następnym argumentem są opcje. Opcje mamy tutaj, w nazwach kolumn. I musimy zablokować wiersze, ponieważ będziemy chcieli przeciągać w dół. Czy blokujemy przez F4 wiersze. OK. Teraz mamy naszą tablicę z danymi. Powiedziałem Ci, że mając nazwaną tabelę, nie musimy się odnosić bezpośrednio poprzez zaznaczanie zakresu, ale odwołamy się przez nazwę tabeli. Zobacz, TB, mamy podpowiedź, że to jest TB produkt, tabulatorem zatwierdzamy i teraz interesuje nas kolumna z wartością. Otwieramy nawias kwadratowy i zobacz, mamy podpowiedź, mamy wartość. Klikamy dwa razy, zamykamy nawias kwadratowy, zamykamy nawias zwykły i mamy już naszą funkcję odnoszącą się na razie do funkcji numer 1. Zobacz, do tej funkcji. Mamy tutaj poszczególne argumenty, czyli argument pierwszy to jest numer funkcji, argument drugi to są opcje i argument trzeci to jest zakres naszych danych w tabeli. I mamy kolumnę, z której czerpiemy wartości z naszej tabeli. Na razie mamy wyliczenie tylko dla jednej funkcji, czyli średniej. Zatwierdzamy i zobacz, mamy wynik. Możemy teraz przeciągnąć naszą formułę w dół i otrzymamy zestaw funkcji, widzisz, obliczonych. I mamy na razie wyliczenie dla opcji 0, czyli zachowanie funkcji ignoruj zagnieżdżone funkcje sumy częściowe i agreguj. Ok, teraz przesuniemy w prawo, żeby otrzymać obliczenia funkcji dla poszczególnych 8 opcji. Po przeciągnięciu formuły w prawo, zobacz, pojawiły nam się błędy. Zauważ, że formuły w pierwszej kolumnie odnoszą się do tabeli produkt oraz do kolumny wartość. Ale za to druga, zobacz, odnosi się już do innej kolumny. Kolumny produkt laptopy. Widzisz? I tu jest ten błąd. Musimy coś zrobić, żeby przeciągnąć funkcję w prawo.
Może zablokuję przez F4 naszą kolumnę.
I Nie można, widzisz? Co możemy zrobić? Jest jeden bardzo fajny trik, który Ci teraz pokażę. Zobacz. Kasuję wszystkie wartości. Zostawiam tylko komórkę w lewym górnym rogu z formułą. Zaznaczam cały nasz zakres, w którym chcę przeprowadzić obliczenia. Czyli zobacz, mam podświetloną funkcję, którą wyliczyłem. Teraz wejdę do trybu edycji naszej funkcji. Naciskam klawisz F2 na klawiaturze komputera. Czasami w laptopach jest również wymagany przycisk funkcyjny FN. I jesteśmy teraz w trybie edycji komórki. I teraz zatwierdzam tę formułę poprzez naciśnięcie klawiszy Ctrl Enter. I mamy nasze obliczenia. Oczywiście funkcja występująca najczęściej wartość jest ND, dlatego że mamy tu unikatowe wartości, nie mamy najczęściej występujących wartości. Wynik funkcji iloczyn wykracza poza szerokość naszych kolumn, dlatego mamy przy tym wyniku hasze. Wykonaliśmy pierwszą część naszej pracy, czyli obliczyliśmy aż 13 funkcji przy 8 aż opcjach. Widzisz, w sposób bardzo szybki dokonaliśmy tych wyliczeń.
Przejdziemy teraz do drugiej grupy funkcji, do funkcji z formułą tablicową.
One mają numer od 14 do 19. W skład ich wchodzą funkcje max.k, min.k, percentyle i kwartyle. I zobacz. Powiedziałem Ci, że funkcje tablicowe, funkcje agreguj mają czwarty argument. Funkcje max.k i min.k już znasz.
Tu argument k wskazuje na pozycję największej bądź najmniejszej liczby danej zbiorowości.
Percentyle i kwartyle są to trochę innego rodzaju funkcje. Należą do tych samych pozycyjnych miar położenia, co mediana na przykład. Tyle, że mediana dzieli zebrane wyniki na połowę, kwartyle na ćwiartki, a percentyle na setne części. Także można powiedzieć, że mediana, kwartyl i percentyl stanowi po prostu inny sposób podzielenia całej grupy wyników i mediana dzieli wyniki na połowę, kwartyl dzieli wyniki na 4 części, a percentyl dzieli wyniki na 100 części. Tutaj zrobiłem listę, zobacz, na podstawie elementów K wybrałem sobie 4 elementy. W percentylach wybrałem również 4 elementy, ale percentyle zawierają się w wartości od 0 do 1. I tu też mamy listę wyboru. W kwartylach, w zależności od rodzaju kwartylu, mamy zawartość od 0 do 4.
Nie będę Ci szerzej tłumaczył tych funkcji. Myślę, że zrobię osobny film o funkcjach statystycznych. Teraz policzymy za pomocą funkcji agreguj dane obliczone na podstawie tych funkcji. Policzymy identycznie, jak funkcję liczyliśmy powyżej, ale
dodatkowo uwzględnimy czwarty argument, o którym Ci wspomniałem. Będziemy go podmieniali w zależności od rodzaju funkcji.
Czyli wpisujemy funkcję dla max.k i ją później powielimy na wszystkie pozostałe komórki. Równa się agreguj. I teraz numer funkcji mamy tutaj w kolumnie P. Blokujemy oczywiście, bo będziemy przeciągali funkcję w prawo. Blokujemy kolumnę. Drugim argumentem są opcje. Idziemy do góry, mamy opcje, blokujemy oczywiście wiersze, bo będziemy przeciągali formułę w dół. Czwartym argumentem jest tablica. Również zrobimy identycznie jak powyżej. Piszemy nazwę naszej tabeli, TB, podkreślnik i mamy podpowiedź. Zatwierdzamy tabulatorem. Otwieramy nawias kwadratowy i szukamy interesującej nas kolumny z wartością. Zamykamy nawias kwadratowy i zamykamy nawias okrągły. Musimy jeszcze dodać czwarty argument. Tym argumentem jest element K bądź kwartyl. Przejdziemy teraz do argumentu K na naszej liście wyboru. Tu mamy przygotowaną listę dla funkcji min.k i max.k. Wybieramy, blokujemy argument przez F4
i to wszystko, zobacz.
Mamy. Co teraz robimy? Zaznaczamy cały zakres, F2, edytujemy funkcję i zatwierdzamy funkcję Ctrl Enter. I zobacz, mamy. Ponieważ percentyle musimy wziąć inaczej wyliczyć i kwartyle również.
I zamienimy czwarty argument i wybierzemy odpowiedni argument dla percentyly i blokujemy przez F4.
OK.
I teraz zaznaczamy nasz zakres do zmiany tej funkcji. Wchodzimy w tryb edycji poprzez klawisz F2 i zatwierdzamy poprzez Ctrl Enter. W ten sam sposób postępujemy z drugim percentylem oraz kwartylami, dla których z naszej przygotowanej listy wybieramy odpowiednio argument. Zobacz, jak w błyskawiczny sposób obliczyliśmy wyniki dla 19 funkcji przy zastosowanych 8 opcjach. A teraz sprawdzimy, jak nasza funkcja działa. Ukryjemy kilka wierszy i sprawdzimy, jak na te ukryte wiersze zareagują poszczególne opcje i jaki wynik otrzymamy w poszczególnych 19 funkcjach. Ukryję trzy pierwsze wiersze.
I zobacz. Wyniki niektórych funkcji uległy zmianie. Zobacz, że funkcje z opcją 1, 3, 5 i 7 mają inne wartości. Zaraz sprawdzimy dlaczego. Przejdziemy do naszej pomocy związanej z opcjami funkcji agreguj. Zobaczmy na naszą pomoc tutaj i zobacz. 1, 3, opcję jeszcze piątą i siódmą. Zobacz, to są właśnie te opcje, które mieliśmy w naszych opcjach ukrywania wierszy. Pierwsza, trzecia, piąta, siódma opcja. Ignoruj ukryte wiersze. Dlatego wartość chociażby sumy czy średniej była mniejsza niż wartość wyników obliczonych przez funkcje, które nie ignorowały ukrytych wierszy. W tym filmie pokazałem Ci, jak bardzo szybko policzyć wyniki dla 19 funkcji przy aż 8 opcjach. Zobaczysz w następnym filmie, jaka ta funkcja potrafi być ciekawa i potrafi Cię zaskoczyć.
Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, daj lajka i proszę Cię o udostępnienie go przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.
Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie 12 nowy film na moim kanale. A w co drugi wtorek dodatkowo spodziewaj się fajnego filmu Finanse z Excelem. Zasubskrybuj mój kanał, a na bieżąco będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Zapraszam.